Dzień dobry, Kasia, AGENCJA Smolar. Witam dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku na trzecim tygodniowym losowaniu Lidloterii. Za chwilę poznamy szczęśliwe dwa zgłoszenia uczestników, którzy zostaną laureatem nagrody tygodniowej oraz laureatem rezerwowym nagrody, a nagrodą jest dwadzieścia pięć tysięcy złotych. Na Państwa ekranach widzicie już skonfigurowany system do losowania. Wszystkim uczestnikom życzę powodzenia i przystępuję do losowania. Miło mi poinformować, że laureatem nagrody tygodniowej jest I D zgłoszenia trzydzieści jeden trzydzieści dwadzieścia pięć, numer telefonu pięćset siedemdziesiąt sześć, końcówka osiemset trzydzieści osiem i numer dowodu zakupu trzydzieści sześć zero pięć czterdzieści jeden. Natomiast, y, rezerwowym laureatem nagrody jest I D z numerem trzydzieści dziewięćdziesiąt sześć czterdzieści pięć, numer telefonu kończy się cyframi osiemset dwadzieścia, a numer dowodu zakupu to czterdzieści dwa czterdzieści siedem jeden. Gratuluję laureatom, zapraszam do dalszych zgłoszeń i do zobaczenia za tydzień.